Patrycja?
Maciek?
Cześć.
Maćku, teraz takie tanie bilety do Wielkiej Brytanii. Powiedz mi, czy wybierając się na urlop potrzebna jest jakaś wiza?
Mhm. E, nie, em, jeśli jedziemy na urlop do dziewięćdziesięciu dni, nie potrzebna jest nam żadna wiza. Em, jeśli jedziemy tam dla potrzeb rodziny, turystycznych, em, nie jest nam potrzebny żaden dokument, po prostu musimy kupić lot, em, ale zaznaczam, że em, nasi strażnicy, mm, znaczy oficerowie Straży Granicznej, em, wyrywkowo i coraz częściej zaczynają się pytać o powód naszego po-, przy-, przyjazdu. Jest ważne, aby mieć lot w jedną stronę oraz w drugą, lot powrotny, e, mieć dokumenty ze sobą, które to potwierdzają, mieć potwierdzenie na przykład, że się pracuje w Polsce lub też się ma emeryturę, jest się studentem, e, mieć jakiś dokument potwierdzający, e, że mamy z czego się utrzymać lub też jedziemy do jakiejś osoby z naszej rodziny, która nas utrzyma tam na miejscu i taka osoba powinna napisać list mówiący o tym, że pod jej adresem przez ten dany okres będziemy i że ona będzie dbała o koszta naszego utrzymania podczas naszej podróży. Można wyjechać dłużej, tylko trzeba, tak jak właśnie wyjaśniam, mieć sponsora, osobę, która z rodziny jasno podkreśli, ja mam status, który pozwala mi tam mieszkać i to ja będę się tą osobą zajmował. I dlatego proszę się przygotować i bardzo często mieć jakieś dokumenty potwierdzające nasze intencje.
A jak to jest z pracą, powiedz mi, gdybym tak chciała wszystko rzucić i po Brexicie wybrać się do Wielkiej Brytanii?
Nie mam tutaj żadnych dobrych wiadomości. Dobrze, że Polski Ład dał ulgi na powrót do Polski, bo niestety u nas rynek pracy się bardzo zmienił. Nie jest już możliwe, aby przyjechać, nie ma możliwości przemieszczania się do pracy, tak jak to było przed wyjściem z Unii Europejskiej, albo do czasu naszego fizycznego wyjścia z Unii. W tym momencie po pierwsze sugeruję, aby skontaktować się z agencją pracy i z nią, jej się dokładnie dopytać, czy mają jakieś oferty pracy i czy są w stanie asystować w całej procedurze. Tutaj podkreślam, że takie osoby jak informatycy, takie osoby jak lekarze, specjaliści w jakichś danych dziedzinach nadal są w stanie przyjechać do pracy, nadal nasz rząd ich poszukuje, lecz tutaj całą procedurą powinien, powinien się zająć pracodawca, który już uprzednio zatrudni, pomoże w zakwaterowaniu, w wizie i w całym procesie prawnym. Jeśli chodzi o po prostu przyjazd turystyczny i szukanie pracy, pracodawcy są nieskłonni zatrudniać takie osoby, bo tak naprawdę czekają ich bardzo surowe kary, a nawet wykreślenie z rejestru firm, więc jakby no, niestety zaczynamy od pracodawcy, tak, pracodawca dokładnie.
Zaczynamy od pracodawcy, tak? Tu jest nasz...
Są różne typy wiz, na przykład są też wizy tymczasowe dla osób, które pracują na farmach, ale to wszystko jest zależne od danej sytuacji, więc tutaj radzę, o, tak naprawdę sugeruję, żeby skontaktować się z kancelarią na miejscu tutaj w Polsce lub też z jednym z naszych biur międzynarodowych i, po, i, i przekazać nam dokładnie swoją sytuację i wtedy spróbujemy ułożyć jak najlepszy plan działania z naszymi adwokatami imigracyjnymi.
Mhm. Okej, a co w takim razie ze studentami? Dalej można wyjeżdżać na uniwersytety?
Tak, troszeczkę zmienili zasady, jeśli chodzi o ubieganie się o dofinansowanie, żeby odwiedzić Wielką Brytanię na studia. Program Erasmus, który działa bardzo prężnie na terenie Unii Europejskiej, jakby już jest na wyczerpaniu. Te ostatnie fundusze z tego programu się jakby zatrzymują, lecz już jest nowy system jakby edukacji międzynarodowej i my nadal mamy bardzo duże liczby międzynarodowych studentów, którzy przyjeżdżają, więc tak, jest nadal możliwe, ale wiele rzeczy się zmieniło, więc tutaj akurat bym sugerował głębszą analizę przed przyjazdem i przygotowanie troszkę większej ilości dokumentacji.
Ale nadzieja jest dla studentów.
Ale nadzieja jest, więc wszystkich chętnie zapraszamy, a my też prężnie odwiedzamy Polskę.
<laughs> Super, dziękuję Ci bardzo.
Dziękuję bardzo. Jeśli wideo było pomocne, proszę dajcie łapkę w górę lub też zasubskrybujcie nasz kanał um, oraz przekażcie znajomym, rodzinie te wideo, które może być dla nich pomocne. Dziękujemy.